Witajcie kochani. Jest niedziela rano, bodajże chwilę po 8. Idziemy z Maximusem na spacerek, tylko właśnie poszedł gdzieś do klatki.
Cześć.
Chodź, Maximus.
Czekaliście na mnie na tym kanale też?
<laughs> Właśnie poszedł Maximus do klatki, już idzie z nami też na spacerek. A ja postanowiłam iść na działkę w sumie, bo wiecie co? No tydzień minął, a ja jeszcze tam nie byłam.
Normalka.
<laughs>
A mówi, że nie. Daj może wezmę psa, co?
No nie, nie.
Bo ci się będzie plątał.
A no weź psiaka. No, także dzisiaj chciałam tylko taką wrzutkę właśnie zrobić.
Co robisz po pracy, jak wracasz o 12 w nocy?
<laughs> Ta. Nie, no.
A ja za nią wyskoczyłem jak piesek, bo co, ja generalnie... Magda, mogę być na twoim kanale?
Spałeś sobie.
Ale nie będę ci przerywać.
Spałeś sobie. <laughs>
Będę wchodził w wolną lukę, co?
Tak.
Jaką tylko znajdę u ciebie.
Emil po ten. Ja w pracy, Emil pobalował.
No.
Także sobota zleciała, no a dzisiaj właśnie mówię, dzisiaj mamy gości też, także przyjdą do nas znajomi.
I ja znowu będę imprezować.
No, będziemy jakąś kawkę, ciasto może.
Jasne. A wiecie, jak to jest? Dzwonię do szefa. Szefie, kiedy ja mam iść do pracy? Emil, weź sobie rok urlopu znowu. Ja mówię, dobra szefie, no kurczę, nie bardzo mi to leży, ale nie ma sprawy.
Zaraz ja sobie taki urlop jeszcze zapodam. <laughs>
A to niby czemu?
No, żartuję.
Magda, kto będzie na mnie robić?
Tak. Nie, ja lubię chodzić, bynajmniej coś się dzieje, a nie, że cały dzień dom, bo w domu, tak jak właśnie dziewczyny wiedzą, to nie jest tak, że siedzi się i nic się nie robi, tylko w domu też trzeba dużo robić, non stop.
Ej, wypraszam, to sobie ja też robię. A kto pije?
<laughs> Tak, wodę chyba. No i dobra, tak w sumie tylko chciałam wam powiedzieć, jak to właśnie jest w niedzielę rano. Bardzo, kurczę, bardzo ciepło. Ja getry długie ubrałam, a to kurczę gorąco już. No i pójdziemy zobaczyć, co się tam dzieje na naszej działeczce, bo z tego, co słyszałam, to jutro rano o 6 już ekipa startuje. No a ja idę zobaczyć postępy.
Dobrze, już prawie dochodzimy do działeczki. Borys śpi jeszcze w domu. Ale zobaczcie tutaj naszego Maximusa, kurczę. Maxi już wie, gdzie idzie. No normalnie pierwszy ciągnie tutaj na działeczkę. A co tam lubi najbardziej? Najbardziej oczywiście, że lubi ten piasek. Czyściutki. Emil, co ty tak go?
No bo chciał...
Weź go skróć.
On chciał pobiec ten.
O, o, szalony.
O, już wie, już wie. Zobacz, siku robi.
O, siusiu robi? Nie, tak.
Na działkę. Chodź tu, ci rozepnę to. Chodź. Chodź. Leć.
Lecisz?
No już, Max, leć.
<laughs> Zaraz będzie nam szalo. Ale już wysoko jest zrobione na działeczce.
No, zobacz, ślepy, nie widzi.
<laughs>
Jak przejść. Chodź, Max.
Maxi! Maxi! Czekajcie. O, jakoś muszę tutaj.
Uważaj. Już drut był.
Tak widziałam. O. Max do domu już ciągnie. Zobaczcie, jak nam już wybudowali. Pięknie. Ale naprawdę dużo.
Chodź, kochanie, żeby nie było, że cię nie wniosę, przez jeszcze drzwi nie ma.
No teraz jeszcze.
Ile ważysz?
<laughs>
Ja ćwiczę. Pam, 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 pam.
Teraz to wiesz.
Pierwsze wniesienie, proszę bardzo.
To później, oj, żebym się zmieściła w futrynę.
Magda. Magda. No niestety, muszę bokiem. Kurczę, miał być duży dom. Proszę, dawaj.
<laughs>
Zobacz, kochanie. Wszystko dla ciebie.
Ojejkuś.
Pierwsze wniesienie.
<laughs>
Dobrze, że ćwiczę, kurczę.
No tak.
Bo ty nie chudniesz, a ja ćwiczę.
No. Ale no, naprawdę już zrobione jest dużo. A już teraz podtrzymują nawet te, tak? Jak to się nazywa?
<clears throat> To jest strop chyba.
<laughs> Chyba. Dobrze, już podtrzymują, nie? I metalami, i palami. Okienka nasze. I co? I teraz tutaj będzie już wylewana ta podłoga? Ten strop?
Powiem ci, że nie, chyba jakieś kształtki mają wmurować albo układać. Nie wiem, przecież ja pokazuję, co robią, a nie wiedzę mam.
No to...
Po co mi wiedza?
Dobra, to widzicie, że jest. O, tutaj było zbrojenie. A widzicie, już go nie ma, bo ja nie byłam tutaj dawno, tak jak mówiłam, z tydzień gdzieś. Zbrojenia tutaj nie ma, bo my chcieliśmy właśnie mieć takie szerokie wejście. A tutaj się wdał mały błąd, tak? Niedopatrzenie może, dobra. Ale już jest ogarnięte, także...
No bo tutaj miały być drzwi i następny pokój.
A no właśnie, słuchajcie, bo my właśnie taki salon robimy, nie? Duży. A powinien tutaj być właśnie... Tu jest okno Do właśnie tego małego pokoju, a my tego małego pokoju nie chcemy mieć, dlatego ścianka działowa była, znaczy, że jej byśmy nie chcieli. No i praktycznie tutaj było to zbrojenie na ten słup, żeby te drzwi tam się zaczynały. No ale że my z tego zrezygnowaliśmy na początku właśnie, jak projekt kupiliśmy, to praktycznie teraz właśnie to przejście czy wejście się powiększyło. O tak.
I o to nam chodziło, nie?
No tak, żeby było ładne, ładnie przejrzyście, no bo to rzeczywiście może, no dla mnie i tak, ja mówię, to jest duży dom, niby mogę powiedzieć, no dobra, malutki domek.
Ale z kumplami wczoraj byłem, to mówili, że mały dom.
No tak, no dobra, mały domek może, okej, ale jeśli policząc tam 149, tak, 150 metrów,
Ja ci powiem, Magda, trochę inaczej, że nam się wydaje, że jest duży, bo my porównujemy do tych angielskich klitek, nie?
to dla mnie tak dużo. No, to pewnie dlatego.
Ale ja nie wiem, kto buduje taki mały dom w Polsce. Ludzie przeważnie budują większy.
No dobrze, nam taki starczy. Znaczy ja mówię, ja nawet chciałam do 100 metrów, tutaj wyszedł większy, ale to jest 150 z garażem, także to też nie jest źle. No i praktycznie tak jak Emil jeszcze wspomniał tam w swoim filmie.
120, tu jest, powiedz, 127 to jest użytkowej naszej takiej mieszkalnej.
Użytkowy. No, 120.
Dom projekt, dom przywiązowej 3.
Tak. Tak, to jest tak, nasz taki projekt sobie, który wybraliśmy.
Z jednym balkonem, bo jednak wzięliśmy ten balkon, jeden ucinamy, jeden będzie.
Psinka lata.
<clears throat> Tak to wygląda.
Psinka nasza lata tutaj. O. I na zewnątrz, i do środka. No dobrze, no to na tyle. Widzicie już efekty coraz większe, lepsze, nie wiem, no jak to <laughs> powiedzieć. Także efekty są. Budowa pnie się w górę.
Chodź, Maksiu, na prysznic.
Tak, prysznic.
Maksiu.
Gdzie oni tam poszli?
Shower.
<laughs> Emil, weź go. <laughs> Zobacz, zobaczcie szaleńca. O, coś się tutaj dzieje.
Jezus, oszalał.
No nieźle.
Maksiu. Prysznic. Prysznic masz. Chodź. Biegnij.
<laughs> Ale będzie czysty. Do kąpania. Do kąpania.
<laughs> Zobacz, jak po piachu, jak Pershing lata, ty.
<laughs> Nie widzę go, o tu.
Zobacz.
<laughs>
Z białej kulki zamienił się w czarną bestię.
Ja.
Maksiu będzie szalał tutaj, nie? Jak już dom wybudujecie. Co, Maksiu? Ty, tylko nie zjadaj trawy, ty.
Jejkuś, jaki brudas!
Nie zjadaj trawy. Daj tą trawę, daj.
Jaki brudas, no nie wierzę.
Daj tą trawę, Maksiu.
Idziemy do domu go kąpać, bo Emil wpadł na pomysł.
Maksiu, daj.
<laughs>
Maksiu, nie, ja tak robię często, jak ten jestem. Później go kąpię.
Aha, no to mnie nie ma, on tutaj szaleje.
Oddaj, Maksiu. Maksiu, oddaj to. No to Maksiu, ty to wszystkie śmieci weźmiesz z świata. Chodź, Maksiu, no, wbijaj się.
Idziemy, a nie, że wbijaj się, bo cały czarny jest.
No masz prysznic.
<laughs> Brudasek nasz. <laughs> Wszędzie.
Szaleju dostał.
Dookoła biegnie. Oj! <laughs> Max! <laughs> Szalony.
Zawsze, zawsze jak widzi wodę, dostaje szaleju.
No to większość piesków, nie?
Zobacz, mam go teraz.
Nie rób, Emil.
A mam cię, Maksiu.
Szalony.
Maksiu lubi wodę. Jest ciepło, nic mu nie będzie.
No jest gorąco.
Chodź w piach, Maksiu, chodź w piach. Chodź w piach.
Ojej, kuś. Przez te B.
Zobacz tego brudaska.
Szaleje, szaleje. Także sami widzicie, piesek miał frajdę. Zabawa. <laughs> No tak. O, o, o. Nasz.
Szczur. On jak mokry, to jak szczurek wygląda.
<laughs> No jak szczurek, no. <laughs> Od razu. Piesek ożył. No, także widzicie sami, co będziemy robić. Zaraz go musimy wykąpać. <laughs> Co ty tak tulisz do mnie? Co, stęskniłeś się?
Przylepiłem się. Ale stęskniłem się, no nie było cię ze mną długo. Chodzisz do pracy po nocach. Maksiu,
<laughs> No, teraz ty. Dobra, słuchajcie, to była taka mała wrzutka ze spacerku
to my idziemy do domu naszego tu niewybudowanego załatwić sprawę. Jedną już jako dom prawdziwy.
No i idziemy do domku sobie.
Ale pierw tam do domu.
Tak. Dobrze, no to słuchajcie, pozdrawiam serdecznie Was i lajki oczywiście, komentarze.
Lajki dla mnie, że byłem na tym kanale i się nie wcinałem.
<laughs> Lajki dla Emila. No, tak trochę się wcinałeś gdzieś. <laughs>
Magda, no wiesz co, no ty już przeciwko mnie.
No nie, no nigdy, zawsze z tobą.
No.
<laughs> Dobra, to się trzymajcie wtedy. Buziaczki, pozdrawiam, pa pa.
Cześć.
No to hej wszyscy. Cicho! No to hej wszyscy. Dajemy mu jedzonko i bardzo tęskni, bo bardzo lubi ten jedzonko. I szaleje je. Szaleje. <laughs> Ja widzę go.
Jak szaleje.
Szalenie je, tak?
No tak, nie. Szaleje.
No szaleję, tak?
No bo bardzo lubię, jak ja jem słodycze i ukradam.
Bo...
Ja tak jestem. No to wszystko, pa!